Magnificencjo, nowy rok dwa tysiące dwunasty niesie nowe wyzwania dla naszej uczelni Akademii Humanistycznej imienia Aleksandra Gieysztora w Pułtusku. Będą to nie tylko konferencje międzynarodowe, ale wiele innych ciekawych przedsięwzięć.
Tak, myślę, że rok dwa tysiące dwunasty nie będzie taki zły, jak przewidują pesymiści, ale nie będzie z pewnością łatwy, jak twierdzą optymiści. Myślę, że trzeba zachować umiar i dawać sobie radę w tych realiach, w których przyjdzie nam żyć w roku dwa tysiące dwunastym. Jeśli chodzi o Akademię, to ma ona ustabilizowane pewne miejsce na mapie edukacyjnej kraju. Jest uczelnią docenianą, jest uczelnią, która liczy się podczas różnego rodzaju spotkań i sympozjów naukowych. Myślę, że jesteśmy w stanie uporać się z niżem demograficznym, jesteśmy w stanie doprowadzić do tego, że na uczelnię przyjdą nowi studenci, mimo zmniejszającej się liczby, z uwagi na to, że część studentów studiuje za granicą, a poza tym mamy sytuację o tyle trudną, że sporą konkurencją dla Akademii Humanistycznej są inne uczelnie niepubliczne, ale zwłaszcza uczelnie publiczne, które kształcą ogromną część tej masy studentów, która podejmuje studia zaoczne. Sądzimy zatem, że uda mi się utworzyć na Wydziale Socjologii nowy kierunek pod nazwą Praca Socjalna. Jest to kierunek konieczny, niezbędny, zwłaszcza w sytuacji demograficznej i starzeniem się społeczeństwa. Praca socjalna to jest ta przyszłość i namawiam studentów do podejmowania studiów, do rozpoczynania studiów na tym kierunku. Myślę, że wielkim powodzeniem będzie się cieszyć także na kierunku Bezpieczeństwo Narodowe specjalizacja Bezpieczeństwo Portów Lotniczych. Jak wiadomo, w przyszłym roku, prawdopodobnie w czerwcu, będzie otwarty port lotniczy w Modlinie. Plany przewidują, że w istocie każde większe miasto w Polsce będzie miało swój własny port lotniczy. Stąd też potrzebna, potrzeba jest dużej klasy i dużej liczby specjalistów z tego zakresu. To bezpieczeństwo portów lotniczych to są, to jest mnóstwo specjalności i wiele wyzwań, ale także pewne w istocie miejsce pracy. Mogę powiedzieć, że na przykład tylko w Modlinie potrzeba ponad tysiąc osób, które znajdą zatrudnienie niejako od ręki. Mamy także specjalność również na kierunku Bezpieczeństwo narodowe, politykę transportową Unii Europejskiej. Rzecz dotyczy nie tylko, powiedziałbym, transportu lotniczego, ale także drogowego, kolejowego, wręcz dróg wodnych. I ta specjalność w moim przekonaniu powinna się cieszyć także dużym powodzeniem. W sumie więc Akademia Humanistyczna, sądzę, wysiłkiem profesorów, pracowników, kadry administracyjno-technicznej jest w stanie podołać tym wyzwaniom, które niesie rok dwa tysiące dwunasty. Akademia Humanistyczna imienia Aleksandra Gieysztora jest bardzo dobrym i cenionym wydawcą na rynku ogólnopolskim. Bierzemy udział w wielu wystawach i targach książki, zwłaszcza w wystawach książki historycznej. Chcę się pochwalić, bo jednak warto to uczynić, że pod koniec roku wydaliśmy znakomity album poświęcony jednej z najwybitniejszych postaci polskiego i mazowieckiego renesansu, biskupowi Andrzejowi Noskowskiemu. To jest seria, którą rozpoczynamy w wydawnictwie o nazwie już Typografia Pułtuska, tym bardziej, że tutaj mieliśmy wybitnego drukarza Jana z Sącza, który w tysiąc pięćset trzydziestym roku rozpoczął pracę jako drukarz na Mazowszu i w Pułtusku. Jest to niesłychanie interesujące i bardzo ciekawe. Wracając do albumu, który przygotowaliśmy wspólnie z Muzeum Mazowieckim w Płocku i przy wsparciu wielu instytucji, w tym także pułtuskich biznesmenów i przedsiębiorców, to jest Andrzeja Grabowskiego i Józefa Łatyfowicza. Ten album jest albumem, powiedziałbym, wysokiej klasy, albumem, który z pewnością nie chciałbym uprzedzać, ale na pewno zyskał, bo już zyskał uznanie specjalistów, zwłaszcza biskupa płockiego, ekscelencji Piotra Libery, ale także duchowieństwa pułtuskiego. Jest to album, który wprowadza nas w renesans mazowiecki, bo tu miał szczególny wydźwięk i szczególny walor renesans na Mazowszu, czego przykładem jest chociażby kolegiata pułtuska pod wezwaniem świętego Mateusza i kolegiata z tysiąc czterysta czterdziestego dziewiątego roku jest w istocie perełką renesansu mazowieckiego. Wracając jednak do tego albumu, o którym mówię, poświęconego biskupowi Andrzejowi Noskowskiemu, urodzonemu w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku, Pragniemy pokazać jego dzieło, jego wysiłki na rzecz wprowadzania kultury na Mazowszu, upowszechniania wiedzy, oświaty i nauki. To był człowiek zasługujący na wielkie uznanie, z tego chociażby względu, że ufundował bursę dla studentów mazowieckich w Krakowie, a wdzięczna uczelnia i władze pułtuskie w obecności rektora ówczesnego Uniwersytetu Jagiellońskiego, Franciszka Ziejki, ufundowały pomnik, który znajduje się na, przy kolegiacie pułtuskiej. Chcę powiedzieć, że nie jest to jedyne wydawnictwo, ale jest to, powiedziałbym, korona naszej działalności wydawniczej w roku dwa tysiące jedenastym. Na rok dwa tysiące dwunasty szykujemy wiele, wiele nowych wydawnictw, publikacji, tym bardziej, że te publikacje, jak powiadam, są bardzo cenione, są poszukiwane i w wielu przypadkach musimy mieć nawet dodruk. Staramy się także publikować prace, wybitniejsze prace doktorskie.
Magnificencjo, panie rektorze, w roku dwa tysiące dwunastym przypada czterysetna rocznica śmierci wybitnego naukowca, księdza Złotoustego, księdza Piotra Skargi.
Tak, w ogóle rok dwa tysiące dwunasty jest rokiem pełnych rocznic, pełnym rocznic, ale wśród tych rocznic ze szczególną wyrazistością zarysowuje się rocznica śmierci Piotra Skargi, wybitnego kaznodziei, człowieka o bardzo skomplikowanym życiorysie i równie niełatwym charakterze, ale człowieka niesłychanie utalentowanego, wybitnego oratora, także myśliciela zatroskanego dobrem ojczyzny. W związku z tym, że część jego życia, a urodzony był, urodził się w Grójcu, gdzie zorganizujemy na przełomie marca i kwietnia konferencję, to część jego życia związana była z Pułtuskiem. Był to człowiek zasłużony dla polskiej oświaty, polskiej nauki, dlatego że po pierwsze był rektorem Uniwersytetu Wileńskiego, a w Pułtusku został rektorem Kolegium Jezuickiego. Akademia Humanistyczna ceni twórczość Piotra Skargi i uważamy, że ta jego działalność, działalność oratorska, troska o ojczyznę jest przydatna w każdej epoce historycznej. Być może, że z niektórymi jego tezami niekoniecznie musimy się dzisiaj zgadzać, ale musimy docenić jego pasję i zaangażowanie w ratowanie kraju, zwłaszcza w sytuacji, kiedy Polska traciła swoją potęgę, swoją potencję militarną i polityczną w Europie.
Jest to o tyle ciekawe i potrzebne, że Pułtusk związany jest z Piotrem Skargą nie tylko istnieniem Kolegium Jezuickiego, ale także e, tradycje i dzieło Piotra Skargi w pewien sposób znajdują odzwierciedlenie w działalności liceum imienia Piotra Skargi, które ma przecież ponad pięćset siedemdziesiąt lat. To jest również wyraz doceniania postaci i dzieła Piotra Skargi. Akademia Humanistyczna zorganizuje, oprócz wspomnianej już przeze mnie konferencji w Grójcu, ogromną, dużą konferencję międzynarodową, prawdopodobnie w połowie września. Niewykluczone, że uzyskamy, bo mam taką już wstępne ustalenia, patronat prezydenta Rzeczpospolitej Bronisława Komorowskiego. Myślę, że wydamy także pokłosiem tej, tych dwóch konferencji będzie album poświęcony Piotrowi Skardze. W tym albumie chcemy zawrzeć zarówno najciekawsze wystąpienia pokonferencyjne, ale także ukazać miejsca na Mazowszu i zwłaszcza w Pułtusku, z którymi tak mocno związany był Piotr Skarga.